Cześć, witam was ponownie. To jest czwarty odcinek serii Przetrwanie w Minecraft. A dzisiaj wybierzemy się do jaskini w poszukiwaniu przydatnych surowców. Tak jak widzicie, jestem przed portalem do Netheru, ponieważ właśnie o Netherze był ostatni odcinek z tej serii. Właśnie już dotarłem do bazy, ponieważ słońce nam już zachodzi za tymi oto górami, więc czas położyć się spać. I oczywiście najpierw sprawdzę, czy mam tu... Sprawdzę, jak stan mojego EQ. No. I powiem wam, że przydałoby się zrobić pierwszego chesta, żeby odłożyć niepotrzebne itemy. Dobrze, że tutaj jest jakieś drzewo, więc zetnę od razu. I skraftuję mojego pierwszego chesta. A chesta robimy z tak oto 8 ułożonych desek. I tutaj postawimy mojego pierwszego chesta. Odłożę niepotrzebne mi na ten moment itemy, żebym nie musiał niczego zostawiać. Niestety mam tylko jednego steka, więc przydałoby się upolować trochę więcej jedzenia. No gdzie się podziały te zwierzęta, no? Ja tu już chyba Nie no. Już połowę dnia mam za sobą, a z żadnego jedzenia nie odnalazłem. O, znalazłem tutaj ul, więc przyda nam się później. O, przynajmniej mam już kurczaka. W sumie lepsze to niż nic. O, tu mamy jeszcze owce. O, i akurat jasno-szarą też mamy.
Mam nadzieję, że tutaj coś odnajdę, bo już mi się głód zużywa. Ale tutaj jest wysoko. Lepiej nie radziłbym tam schodzić. Wezmę jeszcze trzcinę cukrową, bo jest. Choć akurat w poprzednim odcinku to nie wziąłem. O, jest kolejna owca. I dobrze, bo już mi się kończy. Dobra. No. Niestety mi się już skończył. Tu jest jeszcze jedna. O, a tu mamy trochę więcej. O, świnie też weźmiemy. Dobra, jeszcze ta została. Ach. No, mamy już 7, więc... Nie wiem, nie widzę więcej. Dobra, wracamy. Bo się dzień znowu kończy. O, 14 już mam tych schabów. Nie no, że tam też jest jezioro lawy akurat. O, a tam jest nasza wioska. O, a to co się stało? Dobra, wracamy już, bo mamy już noc, a głód mi się nadal zużywa. Więc wytapiamy i idziemy spać. Co teraz? Nie wiem, ale będę się do tej wioski przenosił, oczywiście. Więc i tak będę musiał to wszystko zebrać. Dobra, jeszcze mi się topia, więc mogę się zająć od razu.
No dobra, już mi się trochę wytopiło, więc mogę już ruszać. A, jeszcze to. Dobra, a więc lecimy do naszej jaskini. O, akurat... A, jednak tak więc jak widzicie, jestem w tej jaskini, w której już wcześniej byłem. I patrzymy, co tutaj się dzieje. A tu mamy zombiaka z łopatą jeszcze. I szkieleta. Ale armia się zebrała. O! Dobra. Załatwiłem was. Czekaj, chcecie mi powiedzieć, że ja... Tak. Jestem pod tym biomem śniegowym. No wiem, co za przypadek. Przynajmniej zrobię sobie takie inne Nie no. Ach, tu nic nie ma. Dobra, wezmę więcej irona, bo będzie mi potrzebny na przyszłość. Ogólnie jeśli chodzi o kopanie węgla, miedzi i irona, wspomniałem już w drugim odcinku z serii Przetrwanie w Minecraft. Oczywiście zalecam go zobaczyć, ponieważ jest on o drugim dniu w tej grze. O rety, zejście tutaj będzie trudniejsze niż myślałem. Rety, ale to się ciągnie. Ty, no to nie, jeszcze creeper mi tu chce.
No i już mi drewniany kilo wpadł, ale mam jeszcze stone'owy. To się ciągnie aż na daleko, no. Przy okazji skraftuję torcze, bo mi się skończyły. O, robi się niebezpiecznie. O, jeszcze Deep Darka tutaj mamy. W sumie mógłbym tutaj spaść do tej wody, ale wolałbym na razie nie ryzykować. Przy okazji zatamuję tą lawę, żeby nie stwarzała zagrożenia. Dobra, lecę do tej wody, bo już... Dobra, mamy już 9 ironów. A, tu mamy tego szkieleta, ale... To tu już Deep Dark i widzę, się rozwinął. Dość wysoko, powiem. O, ty będzie ciężko. Tylko muszę uważać. Bo Deep Dark jest tak niebezpieczny, że jak tylko nie będę ostrożny, to zespawnuję Wardena, czego bym nie chciał. O, akurat widzę złoto, więc... No dobra, dotarliśmy właśnie do Deep Slate'a, a ten jest twardszy od Stone'a, jak widzicie. I mamy złoto. Złoto możemy wykopać przynajmniej ironowym kilofem. Cóż, nawet nie próbujcie kopać stone'owym. A tutaj mamy redstone, którego wykopujemy też przynajmniej ironowym kilofem. I redstone jest bardzo przydatny w Minecrafcie, ponieważ z niego możemy robić różne konstrukcje, które mogą być zasilane właśnie redstone'em. O nie, ile tu szkieletów. Błagam, zostawcie mnie. Nie no. O nie. Nie, zostawcie mnie, zostawcie mnie. Błagam. Ten torch. Dobra, teraz się trochę tu zregeneruję.
Załatwiłem was. Więc... O, tu mamy lapis lazuli. Jest bardzo przydatny przy enchantowaniu, o którym jeszcze będę wspominać w tej serii. Żeby go pozyskać, należy tutaj już mieć kamienny kilof. No dobra, widzę tu coś jeszcze. Mam nadzieję, że mnie to... Dobra, nic tu nie ma poza tym ironem. Dobra, tu mamy jeszcze trochę irona. I wodę. Dobra, zobaczmy, co tam jeszcze jest. Bylebym nie wszedł do tego Deep Darka, bo nie jestem jeszcze gotowy na to. Zaznaczam. A jak będzie Warden, no to tym bardziej. O, mamy tutaj Deep Slate'ową rudę węgla, więc dobrze by było ją zachować, bo ta się dość rzadko generuje. Tak więc moim celem jest odnalezienie diamentów, czy też diaksów, jak to woli. One też się generują rzadko, nawet chyba rzadziej niż złoto. A do ich wydobycia potrzebny jest przynajmniej ironowy kilof, więc... No i ze względu na swoją rzadkość, no po prostu wszyscy chcieli odnaleźć ten rzadki surowiec. O nie! Dobra, załatwiłem go. Dobra, zatrzymam tą lawę i idę szukać dalej wytęsknionych diaksów. A tutaj ciągle tylko złoto i lawa. I przy okazji też redstone. Ech, czy ja w ogóle je odnajdę? Dobra, nic tu nie ma. I kolejne creepery. O, jeszcze Endermana. Nie, zostaw mnie, błagam.
Nie, do Deep Darka iść nie będę oczywiście. <gasps> Ale najpierw go załatwię lepiej. Ale mamy wreszcie wytęsknione diaksy. Oczywiście wymagany jest do ich wykopania ironowy kilof. Ile tu mamy? 3, 4, 5, 6, 7, nie! Nie mówcie mi, że 8, 9. Za pierwszym razem nie wierzę. 9 diaksów w jednej rudzie. Chyba nigdy w życiu mi się tak nie zdarzyło, żeby znaleźć tak wielkie złoże diaksów za pierwszym razem. <gasps> Nie wierzę! Znowu mamy kolejne diaksy. Ale teraz tylko dwa. Czy znajdę ich więcej jeszcze? Nie wiem, ale widzę tutaj dziurę i geodę ametystową nawet. Więc idziemy. Ile mi jeszcze kilofa starczy. O, ametyst możemy wykopać dowolnym kilofem, jakby co. I zobaczmy, jak ona wygląda od środka. No i jak widzicie, akurat z tych bloków ametystu wyrastają właśnie takie oto kępy ametystowe. Oczywiście tych bloków nie zalecam niszczyć, bo generują się tylko naturalnie, a po jego wykopaniu nie wypada nic. Dobra, bierzemy te ametysty. W końcu się na coś przydadzą. To jeszcze ten lapis wykopię. Dobra, przynajmniej mam drewno jeszcze, więc mogę drugi skraftować. O, i przy okazji znalazłem spawnerkę zombiaków. Tak, trafiłem nawet. A w środku mamy złoto, chleb, zgniłe mięsa, skóry, gunpowdery. O! I diaksową zbroję końską. O, jeszcze chleb. A, i książkę z multishotem.
Rety, dość spora to jest. Spora to... O! I kolejne diaksy widzę. O nie, tylko mnie ten... Zostaw mnie. Nie, jeszcze jeden. Nie, nie, nie. Zostawcie mnie. Nie, zostawcie mnie. Chcę tylko diaksy zdobyć. O nie. Chcę zdobyć. Nie, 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 zostawcie mnie, zostawcie mnie. Dobra, tylko wydobędę te diaksy. O nie, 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 nie. Nie dam ci moich diaksów. Nawet o tym nie myśl. O. Jak na początek 13 diaksów, no to mało nie jest. O, i kolejną geodę znalazłem. Nie, zostawcie mnie, creepery, błagam. Więc teraz szybko wracajmy z tej jaskini, bo głód mi się kończy, jak widzicie. A jedzenia poza zgniłym mięsem nie mam. Oczywiście mógłbym to mięso zjeść, ale i daje nam efekt głodu, więc... Co jest? Dlaczego tu jest ich aż tyle? Teraz to muszę być naprawdę ostrożny, bo mam już 6 serduszek i zaraz nie będę mógł sprintować. O, Glow Squida znalazłem, więc... Przyda nam się. No cóż, trzeba się poświęcić.
No, jak widzicie, niestety zapadła noc. A co tam, wyjdę stąd od razu. Dobra, skorzystam z okazji, póki się biją. I idziemy spać. Więc czas odebrać moje jedzonko i zjeść. Tak więc, jak widzicie, tak właśnie zakończyłem moją ostatnią wyprawę do jaskini. Zdobyłem bardzo dużo przydatnych itemów i przy okazji też 13 diamentów. Za pierwszym razem oczywiście. Dajcie mi znać, czy wam się ten odcinek podobał. Zostawcie suba, żeby nie przegapić kolejnego filmu, a tymczasem ja się z wami żegnam. Na razie, cześć!